Nazywam się Kamil Mąkosza, jestem dietetykiem onkologicznym. Moje badania to złożony plan pomocy chorym z nowotworami przewodu pokarmowego. Zapraszam Was w podróż po drzewie życia. To droga człowieka, który dowiedział się o chorobie nowotworowej przewodu pokarmowego. Czy wiecie, co czterdzieści minut w Polsce ktoś słyszy tak, aż czterdzieści procent chorych umiera z powodu niedożywienia. A pan kiedy ostatnio się przebadał? Wyobraźcie sobie, że wasze ciało to zdrowe drzewo. Pewnego dnia pojawia się choroba, która zmienia wszystko. Niesłabną stabilność, gałęzie wysychają, a padają. Jak długo przetrwa takie drzewo bez żadnej pomocy? Najpierw korzenie. To stan odżywienia. Korzenie czerpią składniki odżywcze jako fundament życia człowieka. Ale co, gdy ich zabraknie? Tu pojawia się moja rola. Zapewnić pokarm, zapobiec niedożywieniu i pomóc choremu wrócić do równowagi. To stan odżywienia decyduje o skuteczności leczenia oraz o sile pacjenta w trakcie terapii i skutków ubocznych, jak na przykład nudności czy wymioty. To dlatego precyzyjne zalecenia żywieniowe są tu kluczowe. Następnie z pniem. To codzienność chorego. Pień często nosi blizny. Rodzaje leczenia, operacja, agresywna chemio czy radioterapia. Jednak pień jest mocniejszy, gdy wspiera go odpowiednie żywienie i regularne przyjmowanie leków przy jednoczesnym minimalizowaniu działań ubocznych ich stosowania. Pamiętajmy o tym, że istotna jest w tym etapie jakość życia, którą badam w tym, w tym, w tym etapie. Jak bardzo choroba ogranicza pacjentów? Jakie emocje im towarzyszą? Czy działania związane z leczeniem odbierają im siłę do walki? Odpowiedzi na te pytania pomagają mi zrozumieć, jaka pomoc jest chorym najbardziej potrzebna. Na koniec przyglądam się koronie drzewa. To prewencja wtórna, czyli styl życia, który ma wzmacniać i chronić chorego poprzez prawidłowe odżywianie, nawodnienie, kontrolę masy ciała, regularny sen i aktywność fizyczną, a także unikanie stresu i używek. Te wszystkie elementy gałęzi wznoszą się ku słońcu, a pacjent czuje się silniejszy. Każdy liść to nadzieja, szansa, sukces w leczeniu i lepsze samopoczucie. Jednak liście nie wyrosną, gdy korzenie będą nieodżywione, a gałęzie łamliwe. Dlatego o wszystkie części drzewa, części drzewa musimy dbać. Każde drzewo jest inne, wymaga indywidualnego podejścia, zasługuje na szansę i troskę, jak każde życie. Choć nie wiemy, czy i kiedy poznamy diagnozę nowotworu przewodu pokarmowego, pamiętajmy, ma znaczenie, a bez żywienia nie ma leczenia ani życia.
Bardzo dziękujemy.